Z tej strony Iwona. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić niebo w Photoshopie. Zaczniemy tutaj od takiego zdjęcia, gdzie dzieci stoją i linia horyzontu jest ponad ich głowami. I powiedziałabym, że to jest ta łatwiejsza wersja. Bo jest jeszcze, tak ogólnie bardzo przyjmując, wersja trudniejsza, gdzie horyzont przecina ciało postaci i wtedy to wymienianie nieba odbywa się trochę trudniej, albo są jakieś na przykład drzewa, które zachodzą na to niebo. No i wtedy już jest to trochę trudniejsze. Spróbuję też nagrać film, który pokazuje, jak wymienić niebo w takim przypadku. No i zaczniemy od tej łatwiejszej wersji. Mam tutaj takie zdjęcie dzieci, chciałabym tutaj dodać naprawdę dramatyczne niebo. Przy czym chcę, żeby to niebo tak naprawdę było więcej tego nieba niż tych dzieci na tym zdjęciu, więc chciałabym, żeby to był większy format, taki bardziej kwadrat, gdzie będzie stawiać sobie dużo, dużo miejsca nad nimi, na to niebo. I zacznę od użycia narzędzia crop. I teraz zazwyczaj używamy tego narzędzia po to, żeby zdjęcie zmniejszyć, czyli obciąć kawałki niepotrzebne, a w tym momencie użyję go trochę odwrotnie, ponieważ przeciągniemy to wyżej i z tej strony również, żeby dodać sobie jeszcze przestrzeni na dodatkowe niebo. Ponieważ ta linia horyzontu tutaj się nam trochę skrzywiła, to ja sobie jeszcze pozwolę tutaj doprostować to. Nie będę dodawać już tutaj więcej, aczkolwiek nie, może zróbmy tak. Jeżeli by na przykład zdarzyła Wam się sytuacja taka, że w ten kadr zaczynają się wkradać jakieś białe, puste przestrzenie i chcecie sobie je wypełnić w bardzo łatwy sposób i oczywiście dysponujecie w miarę aktualną wersją Photoshopa, to wystarczy kliknąć tutaj Content Aware i wtedy ewentualnie uwzględnianie zawartości w języku polskim. Klikamy OK i tutaj będzie to trwało trochę dłużej, bo Photoshop będzie starał się obmyślić, co powinno się znaleźć w tych pustych przestrzeniach i powinien przeciągnąć tam niebo trochę wyżej i powinien uzupełnić te fragmenty na dole podobnym detalem. To oczywiście może nie być do końca idealne, bo on prawdopodobnie weźmie jakieś fragmenty i je po prostu powtórzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, wyszło w miarę. Nie jestem zadowolona z tego, co się podziało na brzegach, więc i tak to obetnę. Chyba przesadziłam trochę z tym prostowaniem, bo w końcu i tak mam krzywo. Ok. Zostawmy tak. Klikamy OK. No i teraz to niebo. I jeżeli chodzi o niebo, no to fajnie mieć zdjęcia swojego nieba. Jeżeli nie zrobiliście do tej pory, jeżeli chcecie skorzystać z moich zdjęć, to wystarczy przejść na moją stronę iwonapodlasinska.com i tam w W zakładce tutoriale powinniście znaleźć opcję, ewentualnie po prostu skorzystajcie z linka, który jest podany pod filmikiem i on zabierze Was do tych właśnie nakładek z niebem. A tymczasem przejdźmy i zobaczmy, jakie tam są dostępne nieba. Mamy tutaj kilka różnych rodzajów. I teraz zastanówmy się, które z tych nieb pasowałoby dobrze do tego zdjęcia. Mamy tutaj bardzo wyraźne światło zachodzącego słońca, które daje tutaj taki po angielsku zwany highlight na plecach tej dziewczynki, co oznacza, że tutaj pasowałoby takie niebo z zachodzącym słońcem. Ale nie bardzo zwracajcie uwagę na to, jakie było niebo oryginalne, żeby to się bardzo nie różniło. To znaczy, jeżeli wyraźnie to było takie niebo pochmurne, nie było tego słońca, to bardzo na pewno nie będzie pasowało zachodzące słońce. I wtedy wypadałoby wybrać niebo na przykład z chmurami. W tym przypadku, jeżeli autentycznie przy robieniu zdjęcia słońce zachodziło i wyraźnie widać to na postaciach, to można sobie pozwolić na takie właśnie dramatyczne niebo. Można by użyć tego na przykład, tego też z tym zachodzącym słońcem albo tego. Ja spróbuję tego. 7. Przeciągnę je i upuszczę na zdjęcie. Pojawiło nam się już tutaj i teraz wystarczy je dopasować. Możemy złapać brzeg, róg i rozciągać. Jeżeli macie starszą wersję Photoshopa, musicie trzymać Shift. W nowszych wersjach Shifta nie trzeba trzymać, Photoshop będzie sam trzymał proporcje tego obrazka. I go można troszeczkę rozciągać, bo tam nie ma nic takiego, z czym byłby problem, czyli teoretycznie można byłoby nacisnąć Shift i rozciągnąć go w pionie. A nikt nie będzie wiedział, że te chmurki miały trochę bardziej okrągły czy trochę bardziej płaski kształt. I w momencie, kiedy już dopasowaliśmy wielkość, klikamy OK. No i teraz jest kilka rzeczy, które <laughs> trzeba zrobić. Zacznę od tego, co jest najbardziej oczywiste, czyli od tego, że w tym momencie niebo zasłania nam głowę dziewczynki i trzeba sobie z tym jakoś poradzić. Więc tutaj jest najprostsza rzecz na świecie, czyli maska. Mimo że bardzo wiele osób ma problemy z zrozumieniem maski, to wydaje mi się, że to jest bardzo proste. Jak w pewnym momencie zaskoczy, to już <laughs> naprawdę nie będzie z tym problemu. Mamy tutaj warstwę napisem Iwona Sky 7 i na tą warstwę musimy nałożyć maskę. Klikamy ten prostokącik z kółeczkiem w środku i wtedy pojawia nam się dodatkowy biały prostokącik i to jest właśnie maska. Jeżeli ten prostokącik jest biały, czyli maska jest biała, to warstwa nieba jest widoczna. Jeżeli on byłby czarny, zmienię go na chwilkę na czarnego, to widzicie, że warstwa z niebem, mimo że dalej tutaj jest, ona jest po prostu niewidoczna.
Co ja chcę zrobić? Chcę, żeby ta warstwa z niebem była częściowo niewidoczna, tu przy samym dole, gdzie jest głowa dziewczynki, a żeby już była widoczna wszędzie wyżej. Dlatego użyję pędzla z czarną farbą na pędzlu, czyli zmienię sobie tutaj kolorek na to, żeby na górze był czarny i po prostu przemaluję fragment tej maski na czarno i w ten sposób ukryję częściowo warstwę z niebem. Teraz kilka rzeczy, które pozwolą Wam to zrobić szybko, łatwo i bezboleśnie. W ustawieniach pędzla sprawdźcie, czy hardness, czyli twardość pędzla, jest na 0%. To jest bardzo ważne w tym przypadku. I potem macie dwa ustawienia. Jedno to jest opacity, po polsku krycie. Tutaj drugie to jest flow, po polsku to będzie przepływ. I teraz ja zalecam użycie niskiego flow, czyli niskiego przeplotu dla tego zadania. Jeżeli chcecie zobaczyć mój filmik dotyczący tego, czym różni się krycie od przeplotu, jeżeli mi się uda, to podlinkuję go tutaj. Jeżeli nie, to na pewno jakoś w opisie będzie. I obejrzyjcie ten filmik, to wtedy Wam wyjaśnię bardzo sytuację, jeżeli chodzi o te dwa ustawienia. W tym momencie opacity na 100% i flow na 15%. I przesuwam, klikam i po prostu przesuwam w tej z powrotem, aż odkryję tutaj ten teren aż do horyzontu i głowę dziewczynki. Ok, mamy tutaj już to niebo. <laughs> Jeżeli możemy je sobie nawet przesuwać, tyle, że trzeba byłoby nam odpiąć maskę od warstwy i to się da zrobić, klikając ten. Jeżeli to jest przypięte, to w momencie przesuwania przesuwam jednocześnie maskę z warstwą. Jeżeli to sobie odkliknę, mogę przesuwać samo niebo, nie ruszając maski, albo samą maskę, nie ruszając nieba. To już są takie dodatkowe rzeczy. Nie bardzo w tym momencie potrzebne, ale można ewentualnie, jeżeli byście narysowali maskę i stwierdzili, że ta chmurka jest za wysoka albo za nisko, zawsze można odpiąć i przesunąć sobie samo niebo. Ok, jesteśmy w tym momencie. Można dopasować kilka rzeczy. To znaczy pierwszą rzeczą, którą najczęściej trzeba dopasowywać, jeżeli chodzi o niebo, to jest to, że ono często bywa za ciemne do oryginalnego zdjęcia. I tak jest, mi się wydaje, że nawet w tym przypadku. I teraz, żeby dopasować sobie jasność tego nieba, to użyjemy sobie warstwy dopasowania krzywe albo poziomy. Użyjemy poziomów. I teraz albo możemy sobie stworzyć to jako nową warstwę przez kliknięcie tutaj i wybranie sobie opcji Levels i wtedy stworzy nam się oddzielna warstwa. Możemy ją wtedy tutaj dostosowując coś, co robicie, zobaczcie, co się dzieje. Obydwa zmieniamy jednocześnie obydwie rzeczy, czyli zmieniamy i dół, i górę. Jeżeli, żeby zmieniać tylko to niebo, trzeba sobie tą warstwę przypiąć do tej tak jakby spinaczem przypiąć do warstwy nieba i ten spinacz znajduje się tutaj. Klikamy, wtedy przy zmianach jakichkolwiek tutaj na niebie będziemy zmieniać tylko samo niebo bez zmieniania dołu. Ja najczęściej robię to bez używania, ponieważ po wstawieniu tego nieba pojawiło nam się tutaj taki mały, mały trójkąt, taki mały karteczka z zagiętym rogiem, co oznaczająca, że to niebo jest obiektem inteligentnym. I wszelkie dopasowania, które będę na nim robić, będą jakby niedestruktywne. Znaczy będzie możliwość ich późniejszej edycji. Co oznacza, że mogłabym użyć sobie obraz dopasowania i wybrać sobie tutaj to samo, czyli też levels. Ono wtedy inaczej trochę się pojawi. Dopasujemy troszeczkę, rozjaśnimy to niebo przez przesunięcie tego. Zrobimy tak trochę więcej kontrastu, ale trochę jaśniejsze. Trochę za dużo tego kontrastu. To już polecam się po prostu pobawić. I w tym momencie pojawi się nam trochę w innym miejscu, czyli poniżej, jako tak zwany smart filter, czyli filtr inteligentny. Jeżeli możemy tutaj dwa razy kliknąć i w dalszym ciągu to dopasowywać. Także w przypadku obiektu inteligentnego jedna czy druga opcja będzie tak samo poprawna. No i teraz jeszcze zostało nam dopasowanie w tym momencie dołu. I to już jest taka rzecz, którą musicie się nauczyć widzieć na tych zdjęciach, że czy te kolory do siebie pasują. I w tym momencie widzę, że niebo ma taki lekko różowy, taki kolor magenty, podczas gdy dół ma bardziej pomarańczowy kolor. I teraz, żeby wasze zdjęcia wyglądały na naprawdę dobrze, na pewno dobrze <laughs> edytowane, to musicie te kolory widzieć. I teraz co zrobić, żeby ten dół był bardziej w kolorach różu? Ja tu akurat zastosuję sobie też warstwę dopasowania, czyli kliknę na dole i przejdę do warstwy Hue Saturation. I tutaj na tym suwaku Hue przesunę ten suwak lekko w lewo i w tym momencie zobaczycie, jak się zrobiło bardziej różowy ten dół. I już, ops, trochę przesadziłam, ale zdecydowanie bardziej pasuje do... Widzicie, to był taki lekko bardziej zielonkawy, a teraz w tym różu zdecydowanie bardziej pasuje do tego różowego nieba. Ok, czyli reasumując, nieba możecie pobrać ode mnie ze strony i jest tam kilka różnych. I są i takie z chmurami, bez widocznego słońca i są takie z zachodzącym słońcem. Na pewno znajdziecie coś, co będzie pasowało do waszego zdjęcia. A jeśli nie, piszcie, ja mogę też przygotować więcej tych nieb, bo przez lata, lata, kiedy robiłam zdjęcia, ja sobie tych nieb narobiłam bardzo, bardzo dużo i naprawdę mam dużą kolekcję.
Po drugie, dobierzcie niebo tak, żeby pasowało do oryginalnego zdjęcia, czyli jeżeli robiliście zdjęcie i zachodziło słońce, możecie spokojnie użyć zachodzącego słońca. Jeżeli słońce nie zachodziło albo zachodziło, ale nie było tak intensywne, że nie było tak ostre to światło, raczej użyjcie czegoś, co na zdjęciu widać, że to światło jest po prostu miększe. Musi to dobrze pasować, żeby to wyglądało naturalnie. Kolejną rzeczą, jaką musicie uważać, to to, żeby kolorystyka się zgadzało, żeby to nie było za ciemne. Jeżeli ono jest za ciemne, zaczyna wyglądać sztucznie. Jeszcze jest jedna opcja i to już chyba omówię przy następnym filmiku, gdzie będę omawiała tą trudniejszą sytuację. Omówię to jeszcze jedną kwestię tego, że rozmycie nieba też ma duże znaczenie, jeżeli te chmury nie są bardzo ostre, ale też horyzont daleko nie jest bardzo ostry. Tu się jakoś to ładnie zgrało, akurat pasowało do siebie. Bierzcie pod uwagę to, jeżeli była bardzo płytka głębia ostrości, to te chmury nie mogą być ostre, bo one były jeszcze dalej, jeszcze dalej niż najdalsze fragmenty waszego zdjęcia i niebo po prostu będzie naturalnie rozmyte. W tym przypadku akurat to bardzo, bardzo mi spasowało, więc nie musiałam tego robić. Ten temat omówię przy następnym filmiku. Także zajrzyjcie na moją stronę. Polecam też moje filmy, gdzie edytuję całe zdjęcia od początku do końca. To jest, wklejenie nieba jest tylko jakimś tam fragmencikiem małym. Natomiast jeżeli chcecie wiedzieć, jak ja osiągam moje kolory na zdjęciach, moje efekty, to musicie już zajrzeć na stronę i przejrzeć te oferty tych filmików. One są dostępne albo pojedynczo tutaj możecie kliknąć na zdjęcie i wtedy ona pokaże Wam zdjęcie przed i po. Albo możecie przejść do kolekcji i w kolekcjach mamy też pojedyncze, mamy też kolekcję filmów. Po kliknięciu na ten obrazek pojawią Wam się wszystkie zdjęcia przed i po, które są w tej kolekcji zawarte. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia na kolejnym filmiku na moim kanale. Nie zapomnijcie subskrybować, żeby mieć informacje o najnowszych filmach. Do zobaczenia!